Hello back, ludziska, a więc część druga już tu jest. Jesteśmy w tak jakby nowym studiu. Pomaga nam tutaj pan Lampa <laughs> oraz pan Doniczka, czy jak panie Kwiatku, no. Pan Kwiatek tu też jest. I tak wracamy z rysunkami. Teraz mogłoby być jakieś intro czy coś, ale no niestety jestem za biedny, żeby kupić jakiekolwiek intro albo jakiekolwiek zrobić. Jeszcze chciałbym was tylko szybko przeprosić, bo w ostatnim odcinku ta karteczka, o ten o rysunek, o ten, o, to <laughs> dopiero teraz zauważyłem, że on jeszcze ma coś, jakieś rysunki z tyłu. Nie pamiętam, czy ja wam pokazywałem, chyba nie, ale znaczy chyba to pokazałem, nie pamiętam, ale no, macie teraz rysunek. Kolejny creepy famepek, o co chodzi? I jeszcze w środku jest pewien rysunek. To chyba go narysowałem zimą, bo to ma temat zimowy. <laughs> Snowball game. Tu ktoś został bałwanem. Ta osoba wygląda mi dziwnie znajomo. Czemu ktoś tu ma nieskończoność HP? Ten, a nie, on ma 10 HP. Ten ziomek. To jestem prawdopodobnie ja, ten pośrodku, ma stówkę. Tutaj ktoś jakieś cieszy, tu jakaś dziewczynka skacze, tu ktoś ma 83 HP i ma okulary i skacze. A tu ktoś ma 1 HP i ma zeza. I ma taką fajną rosyjską czapkę, czy jak to się nazywało. A więc no, takie przeprosiny, że wcześniej chyba tego nie pokazałem, nie pamiętam. A więc znowu mamy kartkówkę, ale z tyłu jest jakiś rysunek. Tajemnicze znaczki. Po raz kolejny. Woohoo! Kwadraciki, kwadraciki. Whatever this is. Dalej mamy coś fajnego, a więc to była taka jakby... To była moja taka jakby praca, powiedzmy, którą robiłem z koleżanką w poprzedniej klasie. Radio Szyszka. Wywiad ze sławną piosenkarką Margaret. Tu ma, nie pamiętam, co oznaczało RD. A, radio... Boże, nie. Jakieś, nie wiem. Radio Szyszka. Witaj, chcieliśmy porozmawiać o twojej karierze. To jest ta Margaret. O mojej karierze? No dobrze, możemy porozmawiać. Radio Szyszka. Co cię zainspirowało, żeby zostać piosenkarką? Tak w ogóle ja to czytam z telefonu, a nie tak jakby stąd, tylko czytam to z tego, właśnie z was. <laughs> Nie wiem. To, no, widziałam w telewizji różnych Różnych piosenkarzy, dlatego to mnie zainspirowało i chciałam zostać jedną z nich. I zostałam. Kropki. No i niestety nie dokończyliśmy, ponieważ wtedy chyba były ferie, pojawiły się tak znikąd ferie i no. Mamy kolejny rysunek, to chyba takie coś. Jakiś ludzie, jakiś rycerze i księć, który ma depresję. <laughs> Dalej mamy jakieś menu. O, nawet fajnie narysowane, patrzajcie. Menu. Witajcie moje kochane liski. Co dzisiaj chcecie? Może chcecie frytki z Frani. A nie, tu to jest C. Francji. Duże 6 zł albo małe za 3 zł. Możecie też sobie dodać ketchup, opakowanie albo kebab z Albanii, tortilla duża i tortilla mama. <laughs> Mam. Mała. No, kolejne rysuneczki. I tak, dzisiaj pokażę ten zeszyt cringe'u, który mam od wakacji 2018. Dalej, to są jakieś dziwne rysunki, dlatego najpierw zaczniemy odtąd. I tu mamy komiks kolejny. Komiks numer chyba 3, 4. Ja to jakieś płacze, to jakaś ucieczka. Ech. Ech, co to jest jakieś znaczek tajemniczy. To było creepy. Ech. To chyba jest telefon, tak mi się wydaje, w tym światełku. Tak kiedyś to rysowałem. Okej, ogarnij się. Kupię. Jakieś dziwne coś. Huh? Patrz, i tu dalej mamy. Co to? Ogień? Ogień plus hub? A, to jest Minecraft, rację. <laughs> Tu mamy jeszcze ciasto i tu mamy potem kolejny kończony komiks. Smutek. O, ktoś mi daje kebaba chyba. A potem rzut tym kebabem. I serduszko ja. Nie wiem. Dalej mamy dwa bardzo fajne rysunki. A więc tak, tego akurat nie ocenzurowałem ani nic, ale patrzcie. Ala Unicorn Power. A więc ogólnie taki masek zrobiłem po prostu dzięki temu, że no na marker dałem kilka rzeczy. Potem mamy mój podpis i potem mam jeszcze to. Wow, wow, wow. <laughs> Okej. So far so good. No, w środku nic nie ma. Puste, puste. No, cieszę się. A więc losowanko, losowanko, mamy kolejne. Kolejni brzydcy ludzie. <laughs> Czemu ja takie brzydkie coś kiedyś rysowałem? Mamy tutaj tego kogoś. Potem mamy kółko i krzyżyk, grałem też z koleżanką. Potem mamy kolejne brzydkie rysunki. Ten rysunek, o ten tu jest na poziomie Bolka i Lolki. Tam Tutaj gdzieś się pojawi napis tej bajki. No, okej, dalej losujemy i mamy kolejny rysunek, który jest kolejną kartkówką. Dziękuję Ci bardzo, FireFoxerze, że wsadziłeś tutaj tyle tych głupich kartkówek. Po co mi one wszystkie? Dalej to coś dostałem ze szkoły, tak na wychowawczym, żeby się nie nudzić, bo coś tam robiliśmy. I no, tu mamy taki fajny pejzaż, czy jakoś tak to się nazywało. Okej. Jeszcze mamy kilka rysunków. Teraz czas na zobaczyć ten wielki. O, tutaj. Wow, serio jest duży. Upsis, moja lampa. Minigames Ultimate Season 2. Tutaj mamy chyba ranking. To potem mamy Xpediax i inne. Słońce New. Okej. Tu mamy bombę. To chyba ma być Murder Mystery. Tutaj mamy puste kółko, miecze, jailbreak i dziwnego kolesia. A więc tak, o Boże, nie, nadchodzi to, co chyba każdy chciał od poprzedniej części. Zeszyt cringe'u. Ale to nie teraz, okej? To będzie dopiero pod koniec filmu, żebyście. Ale please nie pomijajcie. Mamy jabłuszko i puste. Mamy kolejny rysunek, który to jest katecheza. Tu mamy o, to coś, to bloki Dirta i mnie. Znowu. O, potem mamy podwórko Danganronpy, którą kiedyś zrobiłem. Tylko najpierw kolejne figurki Lego. Ta, to chyba miała być moja figurka, to miała być znowu moja figurka, to miała być figurka kolegi. I tak, tutaj mamy <laughs> jakieś głupie coś. But I... Jakiś ziomek to... But I aren't at arena. <laughs> Serduszko i w ogóle no coś i famepek, kurde mać. Selena's account. Jest... Nie, chyba nie ma co innego się spodziewać ze starych rysunków poza famepkiem. Okej, mamy kolejne głupie rzeczy. Ale proszę, mamy szkoła Piroman. Spalę tę budę. Nie, nie, kolega. Pirek. Co? Paliwo, coś, kałuża. To woda XD. Potem mamy dziwną twarz i mamy mnie, któremu coś się dziwnego dzieje. Chyba, ty chyba moment, w którym usunąłem i mamy kolejny reference do TikToka. Hit or miss, I never miss. Hach. To bardzo brzydkie.
Ale dalej jeszcze mamy. Tak. No, tak przy okazji tylko chciałem powiedzieć, że po prostu nazywam się Filip. Ale mówcie mi FireFoxer. Mamy tu potem 4, 4, 5 jakieś głupie literki. Tutaj mamy 5 kl. Wow, mam 616, a nie, to jest, znaczy, że mam 16% znajomych? Tak, jestem baranem. I tu mamy kwiatka <laughs> chyba. O, mam 93% znajomych i ileś tam procent cyferek. Mam 41 poziom i 5 znajomych chyba. Nie wiem, to jest głupie. Potem mam jeszcze rysuneczki i jakieś dziwne jabłuszko tutaj. No. Jestem cool. I mamy kolejne rysunki. Tak, pokażę je. Macie. FireFoxer i Heider Kido. Nie wiem, co to jest ten dziwny kołnierzyk. Dalej mamy korektor plus nie wiem i ogień. A, plus ogień. To się równa chusteczka. Aha, to jest papier, chusteczka, cokolwiek. A, że to jest chyba korektor, jeszcze to się leje? Nie wiem. A, to się równa ogień. Ta, robiłem kiedyś jakiś dziwny eksperyment, że właśnie nalałem ogień na taki jakiś papierek i mamy ogień. Okej, teraz coś fajnego. Coś, co nie pamiętam, kiedy narysowałam, ale to jest fajne. To jest top secret, kochani. Nie, nie mówcie temu komuś innemu. To mamy... To są figurki Roblox, które kiedyś rysowałem. A, to... Fajnie narysowałem kiedyś siebie, co nie? Czy fajnie... Powiedzcie mi, czy fajnie narysowałem famepka z Robloxa. To miał być taki koncept figurki. I potem chciałem to jakby przerobić na... Potem chciałem przerobić tę figurkę na... Boże, ten rysunek na figurkę. Ale właśnie nie miałem żadnych figurek. Czy tam chyba miałem, ale po prostu nie chciałem ich marnować, żeby potem pomalować i to omieć. Potem mamy tego ziomka i potem mamy pudełko. O, to jest stary Heider Kido. Tu jest potem kolejna osoba i nawet fajnie wygląda. Jakiś klocek i książka na głowę. Nową. No, Heider Kido. Z tyłu jeszcze coś mamy, więc spokojnie. Mamy fan Dan TDM. Ej, a czemu nie fan FireFoxer? Tu mamy I hate you. Dlaczego mnie nie znosisz? I gościa co śpi. Może coś jest jeszcze w środku, skoro to jest top secret. Jasne, mamy coś, to sohydne.
Nie wiem, kto to jest, ale za to mamy to ohydne coś. Okulary i coś. Unicorn sus. I no, brzydkie. Ale muszę powiedzieć, że bardzo fajnie mi te o dwa coś wyszły. Przyznajcie, jeszcze no, podzielcie się opiniami w komentarzu. Będę musiał, włączam komentarze jakby co już, bo YouTube wyłącza, więc no. Tu jest jeszcze Hater Kido. Czas na zeszyt cringe'u! Jest najbardziej wyczekiwany moment. I tak, ten odcinek jest krótszy, bo już zostało mało rysunków, bo w poprzednim dużo tych rysunków pokazałem. A więc oto zeszyt cringe'u. Już wiedzą, że to jest cringe, bo to jest UW. Serduszko. No, jest fajny kotek, tylko że kanał jest o kotach. Tu mamy... Z tyłu jest mój podpis, o tam, o. To jest mój podpis, tam nie pokażę. Hash, hash, blash, blash. Ja nawet nie wiedziałem, co oznacza hash, hash, więc niepotrzebnie to pisałem. To coś. Potem mamy, to ma być ręka, to ma być ktoś, to chyba jest baba. To jest jak znowu baba, to coś i to coś i kuza can be. Co? Koza. Ślepa koza, kurde. Potem mamy fajny koncept akurat, tak jakby. Tutaj po pierwsze mamy jakiś rysunek. Nie wiem kogo. Nazwijmy tego gościa pan Emil. Tutaj jest Boże, Famepek, jeszcze stary. <laughs> Słucha sobie piosenki. Potem mamy szczęśliwego Famepka, który coś tam gada, biadoli i mamy FireFoxera Famepka, który mówi, który jest smutny. I potem dalej nic. Tu jeszcze mamy ja, Famepek śpiewający oczy, nuta, ręka, hand. I don't know. Explain, wyjaśnianko. Ugh. Fisk. A fist. Prop. To ma być przedmiot. Point. Wskazanie i główka, główki, główki. I to mamy oczy, które są natomiast straszne i mamy buźki. W ogóle ten zeszyt się roz... O, to jest ekspres. W ogóle ten zeszyt się już rozpada. Żeby się nie rozpadł podczas odcinka. Dalej mamy więcej kopalni strasznego. Mamy to tego coś. Potem mamy te straszne rysunki. Nie, Będę ciebie nawiedzać w nocy. <laughs> No. Idziemy dalej. A i tu robię jakieś komiksy. Strasznie, strasznie głupie. I tu mamy oczy. Tu ma być dummy jakby co. Tu kolejny dummy. Jakieś paluchy. Czemu ja tyle paluchów rysowałem? Okej, chyba wam to pokażę w inny sposób. Okej, to jest chyba głupi sposób, ale dlatego jakoś macie komiks. Tutaj jest dummy i strasznie wygląda. Troszeczkę przytyłeś kiedyś, wiesz. Tutaj potem morderstwo. Głupie rysunki FireFoxer. Naprawdę. Potem mamy klauna, dziecko, które śpi. Kolejny dummy. Potem dziwne rysunki, dźwignia i znowu clown. I to. Potem mamy Damiego, Dami, który zrobił Nani i potem mamy Giggles. Czyli że śmiech. Tu. Czemu takie coś rysowałem? Nie wiem, ale patrzymy dalej, ok? Tu mamy sobie Damiego, który goni ludziki. Potem mamy kolejne. Co to jest? O, ktoś związał ich. Wściekły. Determinacja. <laughs> Okej, patrzymy dalej. Mamy tutaj Damiego i manekina. Huh? Uśmieszek, ekspresję. Mamy... Mogę koszulkę. Takie... Yellow, <laughs> Yellow, Boże. Mamy znowu The End. Aha, to jest koniec. Super. Śpi ktoś. Łamanie patyczka. Wściekłość i to hash. No znowu te hash, blash. Dobrze, że tego nie dokończyłem. DLC coming right up. Co? Jakie DLC? Famepek, powiedz, co, jakie DLC? Co ty niby tu stworzysz? Jaka gra ma DLC? O co tobie chodzi? Mamy znowu Famepka. Pirata gościa, który... Co to jest? To coś? To mamy to. Ona ma puchar. W sumie nie wiem, czy to jest ona, czy on, bo dziwnie wygląda. Potem mamy loading. Okej. Potem mamy rysunki, które są... A, łyżwy! Aha, to są łyżwy. Nie zauważyłam. Potem mamy...
To jest szermierka. Nie wiem. To, aha, no to jest szermierka. Puchar i w ogóle takie. Tam mamy kolejny rysunek. Czemu mi pokazujesz? Czemu mi to pokazujesz? Potem mamy to. Jakieś dziecko? Nie. Ktoś trzyma jakieś dziecko. I potem mamy. Nawet spoko, tylko że dziwnie wygląda też. Spoko, ale tylko dziwnie wygląda. <laughs> Mamy Famepka. Famepka. Babę. O, mamy. Ej, ile? Minus 100 plus 700, 770, 670. O co tu chodzi? Czy to nie jest jakby jasne, ile to będzie? Tutaj mamy kolejne Minecrafty. Będę ciebie nawiedzać w snach. Czemu? Potem mamy to. Okej. Woohoo! A, to jest komiks. Tutaj mamy. Wow, wow, wait, to za poziom rysowania? <laughs> FireFoxer, co tu się stało? Kurde mać, ty głupku! A więc tak, mamy tutaj ziomka. Kolejnego ziomka, który jest chyba detektywem i pali papierosa na dodatek. Kurde mać, no. Liski, jak ja mogę to narysować? Potem mamy babę z lizakiem i no. Spoko koncept i włosy. Potem to. Uśmiech. I nie wiem. To mamy to i no znowu to samo. Uuu, to jest. Czy to jest opowieść wigilijna? Ten ziomek z opowieści wigilijnej? Mamy tutaj baba czymś rzuca. Patrzcie. Rzuca prawdopodobnie. Trudno mi powiedzieć, to jest fajka? Potem mamy tego ziomka. Nie pytajcie się, dlaczego tak dziwnie to narysowałem. O, tutaj mamy z angielskiego coś. Hi Lucy, what are you up? What are you doing? I'm busy. I'm doing homework. Can you help me with it? Sure I do. To nie powinno być of course czy coś takiego? O, sure I'll help you czy coś takiego. Do you need any help with painting with no painting Lina? Jaka Lina? Lind, nie wiem. No, I don't, but maybe Alex needs. To powinno być needs. Hi, Max. Oh, hi. Ugh. Do you Have problems with this game? Yes, can you help me please? Yes, I do, of <laughs> course. Ah, yes, of course. Właśnie zakreśliłem I do. Tu mamy Firefoxera, który też oblicza. <laughs> Kolejny dziwny level obliczania. Czemu wszędzie jest jakieś obliczanie? O co tu chodzi? Tylko żeby nie trafi na kartkówkę. Potem. O, to jest to coś, co się podkochiwał kiedyś w Hejderski, ale teraz nie istnieje. Ziomek tu się patrzy tu. It's ridiculous. We have to wear these ties. Okej. Tu mamy ziomki. Zatrzymajcie sobie i przeczytajcie, jak zrozumiecie moje brzydkie pismo. Pół. Okej, dalej mamy Season 1. The War. I tak, jednak ten odcinek jest dłuższy. Ech, nie umiem nagrywać krótszych, przepraszam. Potem mamy The Chase, The End. To FireFoxer, dzień dobry. Nie pytajmy się, czemu to są te dziwne coś. Nie pytajmy się o te dziwne rysunki, ok? Potem mamy. Ech. A. Shump. Huh. To jest is that a JoJo reference? Huh. I tu i komiks, który tu był, ale został wycięty. Ruszamy dalej, to mamy coś było żółte. Ale nie wiadomo co. Tutaj mamy brzydkiego famepka, brzydkie coś i przestraszone coś. Czemu takie dziwne rysunki? Nie wiem, ale nie pytajcie się mnie. Potem znowu mamy jakieś umierające coś. Czemu wszystko z Minecrafta coś umiera tutaj w moich komiksach? O o. Czy to krew? Nie wiadomo. Slurp. Fuj. O kurde, au, moja głowa. To jest nóż, co? Au, moja głowa. <laughs> To śmierdzi. I znowu ka-ching, kurde mać. Okej, mamy kolejne obliczanie. Ka-ching. Znowu ka-chingi wszędzie. Potem mamy Mikołaja. Dzień dobry, Mikusiu. I potem mamy cartoon. Real albo furry. Kurde, patrz. Nie jestem furry, jakby co. Jeżeli ktoś myśli, że jestem furry, ale nikt tego nie pisał jeszcze, to nie, nie jestem furry. Potem mamy płeć. Wybierz. Wybierz chłopaka albo babę. Są dziewczyny, jak wolicie. Mamy oczy albo włosy. Włosy. A nie, to są włosy. Włosy i w ogóle. Potem mamy to coś, prawdopodobnie, nie wiem.
To są te naszyjniki. Tutaj mamy czapunie. No, dynia i wampir prawdopodobnie i kurczak. Albo nóż, nie wiem. Potem mamy oczy i uśmiech. Można mieć otwarte oczy i zamknięty uśmiech. Widzicie, jakie fajne ząbki tam rysowałem tutaj? O, fajnie wyszło. Potem mamy jeszcze okulary i uśmiech. I tu nie ma koszulek, jest tylko jeden typ. I tu mamy jakiegoś ziomka, który nie jest ubrany. Może kiedyś go narysuję? Nie wiem. Dowiem się w swoim czasie. I could be red or I could be yellow, I could be green or I could be purple. Co, z czego to jest? I could be blue or pink or black. I could be every color you like. Not flamingo 1, 2, 3. Hi. Hi. Did you eat your fruit today? No. Mm. Mm. Ah. Nom. <laughs> Co jest? Yummy. <laughs> Komiks numer 1500 900. Potem mamy kolejne intensive obliczania. The clock stopped ticking forever ago. How long I have been up? I don't know. O, mamy kolejne do Murder Mad Ragdoller, co nie? Zgadłem? Tak, to jest ta szkoła, co kiedyś zrobiłem. Teraz jest Mr. Mad Ragdoll School. Potem mamy Wonderland 3 MR 3 RK. A, to jest Mad Ragdoller i Ragdolls.co. Polecam zagrać w gry, są fajne. Niestety ich nie znajdziecie normalnie na Roblox. Musicie specjalnie gdzieś szukać. Musicie wchodzić na profil Hejdarkido, tam znajdziecie. Tutaj mamy TB Basement with House. O, dzień dobry, The Beautiful Girl. Tutaj mamy jakiś kolejny bullshit. Co ja mam z tymi? Dobra, najpierw tu. To coś, gwiazdka i mamy fajne serduszko pikselowe z MC. Potem mamy oczy Sansa, buźka i serduszko. Co jest z tymi serduszkami? Potem mamy ziomka, ziomka. Aha, to są buźki. Wściekłe i jakiekolwiek. Okej, potem mamy oczy, które są okropne i straszne. A Hat in Time. I dalej mamy kot lubi. Kot lubi to się nie lubi. To jest chyba woda, psów i Cokolwiek to jest. Potem mamy psy, lubią być głaskane, biegać i kości. <laughs> Nie lubią człowieków, wody i zimna? Jak to? Justin jakoś lubi zimno. Ludzie, to jest człowiek, lubi DB, muzyka, pływanie, wściekłą buźkę i smutną buźkę. Co jest? Mamy serduszka, serduszko i h, ma, chma, mine, tra. O, kurde mać, i armora. Ej, bo to jest stary rysunek. Czy ja przepowiedziałem netherite? Może bardzo możliwe. I dalej z tyłu mamy po prostu odbicie i to wszystko. To jest już koniec zeszytu. A więc to jest już koniec odcinka. Dziękuję, że oglądaliście trzecią część. I tak, te wszystkie rysunki są od mniej więcej 2016 do, albo 17 do 2000 chyba już 19 albo 20. No. Pan Roślinka i patyczki do uszu, których wcale nie sponsoruję. Wszystko idzie tu. A ja wam jeszcze raz dziękuję, że oglądaliście. I nie wiem, kiedy zrobię drugą część tych papierkowych ludzików. Chyba po prostu usunę, bo nie wiem, troszeczkę jakby zauważyłem, że ta seria się nie przyjęła. I chyba po prostu nie zrobię takiego odcinka. Jeszcze raz w komentarzach napiszcie. I tu jeszcze ludzik Lego dla uwagi, proszę. Taki o ninja. A więc tak, dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłej nocy, miłego dnia, cokolwiek wam tam teraz macie. Ogółem miłego życia i w ogóle. I tak, co do komputera, to nie wiem, kiedy wróci, ale prawdopodobnie, nie wiem, prawdopodobnie za jakiś miesiąc, dwa czy trzy. Polecam jeszcze raz dołączyć na grupę na Roblox oraz Discord, zawsze tam jakieś newsy i w ogóle. Ostatnio jest troszeczkę, wszyscy są nieaktywni, ale mam nadzieję, że to się zmieni. A więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i bye bye!